Zajmujemy się salonem w stylu prowansalskim, czyli przepiękny styl, wszystko białe, stylizowane. Początkowo salon składał się z dwóch pomieszczeń, proszę bardzo, z dwóch pokoi.
A dziękuję Ci bardzo.
Inwestorzy wyburzyli ścianę dzielącą te dwa pomieszczenia, tworząc jedną dużą przestrzeń, choć długą.
I tą przestrzeń w tym układzie pozostawiamy, czyli mamy część jadalnianą i część wypoczynkową.
Tak jest.
Jedna z drugą oddzielone są ścianą pokrytą piaskowcem. Ją na pewno będziemy chcieli przemalować, dlatego że nie pasuje nam do pozostałego wnętrza.
Oczywiście, jeżeli inwestorzy się zgodzą. W całym salonie pojawi się biały kamień, który idealnie nam pasuje do klimatu. Przede wszystkim w części jadalnianej musi pojawić się duży stół, rustykalny z sękami, minimum dwumetrowy oraz minimum 6-8 krzeseł, dlatego że inwestorzy dużo czasu spędzają przy stole, dlatego że ich hobby to gry planszowe.
Ponadto wnętrzu dodamy charakteru przez bielone, stylizowane meble, które pojawią się w postaci witryny, komody, na którą zawiśnie lustro, jak również dekoracyjnej lampy. A dodatkowym kolorem, który nam trochę ożywi to pomieszczenie, będzie kolor brązowy.
Natomiast w części wypoczynkowej kolor diametralnie się zmieni. Jedną ze ścian udekorujemy pasami biało-niebieskimi. Tutaj również pojawi się bardzo duży, wygodny wypoczynek oraz intrygujący fotel.
Wiejska rezydencja, tak nazwaliśmy nasz nowy temat. Salon będziemy urządzać w stylu gustawiańskim. Będzie to połączenie klimatu królewskiego z klimatem sielskim.
Dokładnie. Mamy do aranżacji bardzo duży salon, który podzieliliśmy na dwie części. Część wypoczynkową i część jadalnianą. W części jadalnianej pojawi się piękny, duży drewniany stół ze stylizowanymi nogami.
W części wypoczynkowej stanie duża narożna kanapa. Tłem do kanapy będzie fototapeta z motywem desek. Naprzeciwko kanapy powstanie biokominek, który zaprojektowała Marta. Miejmy nadzieję, że wpisze się w całą koncepcję.
Dokładnie, bo jest dla nas również niespodzianką w tej chwili. <laughs> Jeśli chodzi o kolorystykę, tak poproszę.
Chcesz wody?
Dominującym kolorem będzie jasny, neutralny beż, kolorem dopełniającym będzie brudny błękit.
No i jeszcze cegła w przedpokoju. Na najdłuższej ścianie pojawi się cegła.
Tak, ta cegła pojawi się również na ścianie telewizyjnej, ale będzie w kolorze białym. Będziemy ją przemalowywać. O, jesteś, dziękuję.
Proszę bardzo.
Czyli co, zostały nam teraz tylko dodatki.
Stylizowane dodatki.
Stylizowane dodatki.